Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i za plecami w tym miejscu mamy jedno wejście do stacji metra Chrzanów i tutaj drugie wejście do stacji metra Chrzanów. Obok w tym miejscu też będziemy mieli jeszcze szyb windowy i po drugiej stronie podobnie. Na tę stację będziemy mieli łącznie cztery wejścia, co oznacza, że dodatkowo obok tych wejść będą jeszcze szyby windowe, w tym jeden szyb bezpośredni na poziom peronu. To jest stacja pośrodku nowego osiedla, które w tym miejscu powstało. Jest to oczywiście osiedle Chrzanów. Kiedyś tylko wyłącznie pola, no i domy jednorodzinne, a teraz wielkie blokowisko w tym miejscu się właściwie zrobiło. Wraz z tym powstaje też tutaj nowy układ drogowy, o którym Wam też oczywiście pokazuję i realizuję materiały. Natomiast na stacji metra Lazurowa powstają nowe wejścia, niestety nie po drugiej stronie ulicy Lazurowej. Wbrew nazwie ta stacja nie jest dostosowana głównie do ciągu, jeżeli chodzi o ulicę Lazurową, a głównie jeżeli chodzi o osiedla i ulicę Górczewską, bo pod nią jest przejście na drugą stronę w formie przejścia podziemnego. Oczywiście tam też już są zamykane poszczególne otwory technologiczne i podobnie jest to na stacji metra Karolin, gdzie de facto już zostało zwinięte z większości zaplecze techniczne do tarcz T B M, które drążyły te tunele, no ale właściwie od kilku miesięcy już nie jest to drążone. A jak to wszystko wygląda w szczegółach, możecie oglądać cały czas na kanale Awizonosz. Cześć!